Koziorożce, moi drodzy, wróżka Sikora, witam Was bardzo serdecznie na czytaniu czerwcowym. Oła, przepraszam. Czerwiec, czerwiec 2022. Sprawdzimy, jaka energetyka może się realizować w polu koziorożca w czerwcu. Pamiętajcie oczywiście, że jest to czytanie ogólne, więc może się to bardzo różnie u Was realizować, także trzymajcie otwartą głowę, otwarte serce, otwarty umysł na te potencjały. Wyciągajcie z tych czytań co to dla Was najlepsze, najbardziej rozwojowe. I cóż, i czerwiec, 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 koziorożec w czerwcu. Bardzo proszę o przekaz dla koziorożca na czerwiec 2022. Jaka energetyka może się zrealizować w polu koziorożca w czerwcu 2022 roku. Koziorożec. Energia ogólna czerwca. Moi drodzy, koziorożce. Pustelnik w koziorożcu, chciałam <laughs> powiedzieć, w czerwcu. No, energia raczej samotna, energia raczej wycofania ze świata. To może być taka energia odejścia trochę od huczności tego okresu, tego czasu, no bo jednak czerwiec to lato, pełnia lata w zasadzie. Najkrótsze noce, najdłuższe dni, gorące imprezy pod gołym niebem i tak dalej. Ogólnie ognista energia czerwca jest raczej zachęcająca do tego, żeby z niej korzystać i żeby być aktywnym. Natomiast tutaj koziorożec pokazuje się w energii wręcz przeciwnej. Pustelnik mówi o takim zamknięciu, ale wiecie, to też nie jest jakieś takie super izolacyjne, jakieś zamknięcie takiego, wiecie, szaleńca, pustelnika, który się chowa w swojej celi, bo ten pustelnik w pozycji prostej tak naprawdę jest dobrą energią. On w pozycji odwróconej byłby dużo gorszy, bo by mówił właśnie o takiej izolacji. Natomiast tutaj to jest taka izolacja z wyboru. Mam wrażenie, że koziorożec może potrzebować trochę się, że tak powiem, odseparować od przebodźcowania i zwrócić w kierunku własnego wnętrza, po to, żeby odnaleźć nawigację, którą może gdzieś stracił po drodze. Pustelnik mówi o tym, że w swoim wnętrzu, w swoim sercu odnajdujemy tak naprawdę to wewnętrzne światło, które nas może prowadzić. I nie tylko nas zresztą, bo pustelnik tak naprawdę robi to, żeby oświetlać też drogę innym, nie tylko sobie. On staje się tą latarnią morską, która tak naprawdę pozwala statkom przepływać. Więc myślę, że tutaj koziorożec może nie tylko sobie pomóc, ale też ludziom wokół Was, którzy może patrzą na Was z podziwem, może patrzą na Was jako na swego rodzaju nawet i przewodników duchowych. Może być, to jest taka energia mędrca, wiecie, pustelnik to jest energia mędrca, przewodnika, kogoś, kto poznaje siebie i przez to jest w stanie innych ludzi życie też w jakiś sposób ubogacić różnymi wglądami, więc no taka bardzo duchowa w ogóle energia dla Was na ten czerwiec, koziorożce. Zobaczmy, co zostaje za Wami, co zostaje, z czym koziorożec już się żegna w czerwcu, co odchodzi do przeszłości. Karta diabła. Myślę, że tutaj jakieś takie zwiedzenie może oszukiwanie siebie, może być oszukiwanym. Natomiast diabeł to jest taka energia trochę niechęci do poznania siebie i swojego wnętrza. To może być taka ucieczka też od właśnie własnych, może i popędów, może i własnego cienia, może jakichś takich aspektów swojej duszy wewnętrznych, których nie chcemy widzieć, z którymi nam jest niewygodnie, które próbujemy zepchnąć w jakieś po prostu wyparte otchłanie nieświadomości. I diabeł mówi często o ucieczce w jakieś nałogi, w jakieś uzależnienia, w jakieś takie przykrywanie problemów, czy przykrywanie niewygód, trudności. No właśnie takie trochę pudrowanie trupa, wiecie, to jest często diabeł, czyli taka energia, w której my wiemy, że coś tam nie do końca jest okej, że gdzieś tam straciliśmy trochę to nasze wewnętrzne światło, tą nawigację, że coś nasze życie nie do końca idzie jakby w taką stronę wewnętrznej mądrości i dobra, ale nie chcemy tego widzieć i wolimy się czymś innym zająć, wolimy udawać, że jest okej. Wiecie, diabeł często też udaje, że jest okej. To jest taki bypass, który tak naprawdę nie pozwala nam się przyjrzeć temu, co tam tak naprawdę nas gdzieś tam boli i uwiera. Więc bardzo dobrze, że to odchodzi do przeszłości, bo tak naprawdę wychodzicie z tej energii diabła i powracacie w jakiś sposób do siebie, powracacie do tej takiej właściwej, prawdziwej istoty bycia człowiekiem, bo jakby bycie człowiekiem to jest też bycie diabłem poniekąd. Jesteśmy bardzo wielowymiarowi oczywiście. Natomiast tutaj koziorożec jest raczej na takiej drodze do poszukiwania dobra, do poszukiwania tej mądrości wewnętrznej, nie uciekania od tego, nie traktowania tego po macoszemu, nie traktowania tego, że to jest w ogóle niepotrzebne, że duchowość jest niepotrzebna, że jakby tylko uciechy cielesne, przyjemności, bo diabeł też o tym mówi, to są przyjemności, hedonizm, taki, ale aż posunięty do granic, wiecie. Może i nawet rozwiązłości, tu może być jakaś taka rozwiązłość, tu jest raczej wstrzemięźliwość. Tu jest folgowanie sobie, a tu jest raczej taka dyscyplina, nawet i asceza. Więc no taka podróż koziorożca w czerwcu dosyć nieoczywista, ale ja popieram takie rzeczy <laughs> generalnie, więc ciekawie. Zobaczmy, w jaką stronę koziorożec się przesuwa energetycznie w czerwcu, w jakim kierunku zmierzacie, moi drodzy. Trójka kielichów, no tutaj jest w pozycji odwróconej, tutaj jest ewidentnie wycofanie z takiego życia społecznego. Wycofanie, wyjście z imprezy po prostu, wyjście z imprezy. Ja myślę, że tutaj koziorożec potrzebuje raczej się odizolować. Może towarzystwo, w którym się znajdujecie, jest takie niesprzyjające do tego, żeby gdzieś tam poszukiwać tego wewnętrznego światła, tego dobra, tych takich wartości trochę innych niż, wiecie, imprezka, wódeczka, śledzik i beach bar, nie? Natomiast tutaj pokazuje się też trochę takie niezrozumienie przez właśnie innych ludzi, przez otoczenie. Może koziorożec czuje się w ogóle trochę wyobcowany. Tutaj próbowaliście jakoś tak się odnaleźć w tym środowisku, w tym towarzystwie, które bardzo kusiło, bardzo zachęcało do tego, żeby właśnie oddawać się tym uciechom i nie było to dla nich też jakby zrozumiałe, że wy macie inne potrzeby, trochę bardziej duchowe, trochę bardziej takie no inne, jakby inne. Tu jest, mam wrażenie, takie poczucie nieadekwatności trochę, jakbyście czuli się nie do końca na miejscu, nie do końca pasujący z tą grupą znajomych, ludzi, otoczenia, w którym się znajdujecie. Więc myślę, że w czerwcu w ogóle jakby ten kierunek, w którym koziorożec się przesuwa energetycznie, jest tym bardziej jeszcze izolujący. Tu jest raczej odcięcie się od grupy, wyjście z grupy, wyjście wśród znajomych, może z rodziny, chociaż raczej znajomych tutaj mi się pokazuje taka ekipa. Tu jest raczej takie wyjście z ekipy po to, żeby poszukać siebie po prostu, swojej prawdy. Wiecie, ja nie mówię, że to jest zaraz porzucanie tej ekipy na zawsze i jakby tracenie wszystkich przyjaciół. Nie, ale to są takie momenty, to są takie stany, które przechodzimy sami, w których ludzie tak naprawdę przeszkadzają nam bardziej tylko niż pomagają, w której ludzie są przeszkodą. Ludzie mogą stawać się tą ucieczką, tym takim zwiedzeniem. Tutaj ludzie też mogą kusić. Nie, przestań, co ty w ogóle gadasz, nie, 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 co ty medytujesz, chodź się zabawić, nie? A tu jest właśnie jakby koziorożec wybiera samotną podróż, ale jednak w poszukiwaniu swojej prawdy.
Wyzwanie tego miesiąca, czerwiec 2022 dla Koziorożca. Jakie wyzwanie czeka na Was, moi drodzy? Księżyc w odwrocie. Myślę, że w czerwcu ma okazję się okazać. Ma okazję się okazać. W sumie spoko to brzmi. Ma okazję się okazać, kto jest kim. Kto jest kim, kto jest przyjacielem, a kto jest wrogiem. Kto jest prawdziwy, a kto jest z Wami tylko dlatego, żeby mieć jakąś korzyść, kto nakłada maskę. W świetle księżyca każdy może wydawać się przyjacielem. W świetle księżyca każdy może się wydawać także wrogiem, bo to nie musi koniecznie być negatywne, wiecie. Tutaj przyjaciele mogą okazać się wrogami, a ludzie, których traktowaliśmy do tej pory jak nieprzyjaciół, mogą okazać się tak naprawdę naszymi bliskimi. Natomiast tutaj myślę, że ten odwrócony księżyc pokazuje, że jest szansa na to, żeby spojrzeć na pewnych ludzi, na pewne sprawy, na pewne sytuacje inaczej, w inny sposób, zobaczyć, co jest jakie naprawdę. Ale myślę, że właśnie to wewnętrzne poczucie, to odnalezienie swojego wewnętrznego głosu umożliwi Wam to, żeby spojrzeć na rzeczy takimi, jakie są naprawdę, bo nie ma innej drogi tak naprawdę, nie ma innego sposobu na to, żeby się przekonać i dowiedzieć, kto jest dla nas i co jest dla nas. Nikt nam tego nie powie z zewnątrz, z otoczenia, ludzie nam tego nie powiedzą. Co należy poświęcić, mierząc się z tym wyzwaniem w czerwcu dla Koziorożca? Wiecie co? To jest paź buław. Myślę, że tutaj należy poświęcić taką pozorną pewność siebie, bo paź buław to jest bardzo pewny siebie młodzieniec, który tak naprawdę tą pewność siebie nie do końca ma ugruntowaną i ona w większej mierze wynika z buty i z takiego poczucia niedojrzałego ego, które się pnie po prostu po drabince społecznej, żeby właśnie być tym fajnym w towarzystwie, żeby być tą osobą lubianą, fajną, głośną, niż tak naprawdę z tego, że ta pewność siebie jest zbudowana. I myślę, że tutaj trzeba trochę porzucić to bycie na świeczniku może, ale takie bardzo pozorne, bo jednak pazik mówi o bardzo niedojrzałej energii, o niedojrzałości, o też takim robieniu pozorów. Tak jakby paź buław jest paziem, a chciałby być królem. Bo buławy to jest ogień, ogień, który po prostu buzuje w żyłach i jest ta intensywność, jest ta właśnie to towarzystwo, ta ekipa i każdy chce być w tej ekipie na szczycie ekipy. Natomiast tutaj myślę, że tą taką rolę tego takiego chojraka i tego takiego Takiej osoby, która z jednej strony jest niezależna, ale to jest pozorne, bo w sumie jest niezależna, ale jest zależna od bycia niezależną. Wiecie, o co mi chodzi? I to jest takie bycie w tej grupie ludzi, gdzie każdy nikt nie jest z nikim połączony na takim głębszym poziomie, właśnie takim duchowo-emocjonalnym, tylko wszyscy są połączeni jakąś taką siatką zależności i uzależnień od siebie i potrzebują siebie po to, żeby się wzajemnie nakręcać i napędzać, ale nie ma tam tego pogłębienia i nie ma tam tego właśnie takiego duchowego wzrostu. I myślę, że w czerwcu ma szansę się okazać właśnie, kto jest kim. Ale do tego trzeba porzucić tą taką personę, tego takiego właśnie tej takiej popularnej, fajnej osoby. Wiecie, o co mi chodzi? Trochę. Co nowego ma szansę w przestrzeń koziorożca wejść w czerwcu? Co nowego się pojawi? Myślę, że nic nowego się nie pojawi, a raczej pojawi się właśnie poodcinanie ludzi, którzy okażą się być tacy, jacy właśnie są. Bo odwrócony as mieczy mówi właśnie o pozbywaniu się raczej niż dodawaniu. I tutaj właśnie tą wartością dodaną, tym co wejdzie nowego, będzie właśnie to, co zostanie odjęte. Bo żeby zrobić miejsce na nowe rzeczy, żeby zrobić przestrzeń na nowe rzeczy, trzeba pozbyć się starych rzeczy, trzeba odciąć to, co trzyma nas w tej siatce zależności, bo w ogóle zobaczcie też na tej karcie diabła też tu jest taka pajęcza sieć. I mam wrażenie, że koziorożec tak jakby jest w tym paziu buław, w tej odwróconej trójce kielichów. To jest ta taka energia, że wy musicie tak naprawdę w tym czerwcu wejść w tą energię pustelnika, bo inaczej się nie da. Tak jakby wy musicie się odizolować od tej ekipy, nazwijmy to, od tych ludzi, bo w inny sposób nie da się tego zrobić, żeby posłuchać siebie, bo wasz głos jest totalnie stłamszony, stłumiony, zakrzyczany przez innych ludzi, którzy was zwodzą, którzy nie do końca mówią prawdę, czy są prawdziwi. To są tacy fałszywi ludzie, fałszywi przyjaciele. I koziorożec tak naprawdę musi się odizolować po to, żeby zobaczyć, kto jaki jest naprawdę i poodcinać te osoby. I dopiero wtedy będziecie w stanie Jakby odzyskać tą wewnętrzną nawigację po prostu. No tak dosyć drastycznie w ogóle ten czerwiec, no ale no kurczę, koziorożec, no jakby tak wyszło. <laughs> Moi drodzy, ale teraz, żeby nie było aż tak, znaczy wiecie, generalnie to jest dobre, pozbywanie się ludzi, którzy są niesłużący nam, jest dobre, dobra, to źle zabrzmiało, nie chodzi o to, żeby ludzie nam służyli, chociaż to na pewno jest też miłe, <laughs> ale którzy nie służą naszemu wzrostowi, o to mi chodzi. Ale teraz zobaczymy, co jest najlepszego do osiągnięcia w tym miesiącu dla koziorożca. Co jest najlepszego do osiągnięcia w czerwcu dla koziorożca? Bardzo proszę. Co najlepszego koziorożec może w czerwcu osiągnąć? Czerwiec 2022 dla koziorożca. No, rycerz kielichów w pozycji odwróconej to jest właśnie takie wyjście z gry pozorów, wiecie, bo rycerz kielichów to jest pozorant. To jest pozorant i to może być jakaś osoba, albo jakaś osoba z tej ekipy, właśnie z tych przyjaciół, albo jakaś osoba wasza na przykład, w sensie nie wasza, ale jakiś potencjalny partner, albo i niepotencjalny, albo i w zasadzie partner. Ale tu jest jakaś osoba, która robi pozory, która dużo gada, mało robi tak naprawdę w konkrecie i jak przychodzi co do czego, to nie jest po waszej stronie. To nie sprzyja waszemu rozwojowi duchowemu, nie sprzyja waszemu wzrostowi, nie jest z wami. I myślę, że to jest najlepszego do osiągnięcia tak naprawdę. Wyjście z gry pozorów. W relacji, w związku, w przyjaźniach. To mi się bardzo tutaj łączy z tym księżycem, tak naprawdę. Bo ten rycerz kielichów jest takim pozorantem, który chciałby pudrować sytuację, która jest tak naprawdę bardzo płytka. A rycerz kielichów też nadaje sytuacjom płytkim nie wiadomo jakie znaczenia, jakie słowa. I mówi dużo słów, i mówi dużo rzeczy, i romantyk, i zalewa. Po prostu to jest taki, wiecie, po prostu, jak to się mówi, poeta niedzielny? Nie, nie wiem. No ale że wiecie, że nazywa rzeczy wielkimi słowami, które tak naprawdę są bardzo, bardzo powierzchowne. I to jest najlepszego do osiągnięcia. Koniec z pozorami, moi drodzy. Wyjście z takiego, z takiej sztuczności w ogóle, sztuczności relacji. Co może przeszkadzać Wam w tym i we wszystkim?
Rycerz denarów w pozycji odwróconej może przeszkadzać. Myślę, że to jest też rycerz, czyli tak naprawdę tu są też jakieś działania. I myślę, że tutaj są takie działania, w tym rycerzu kielichów są takie działania właśnie bardzo, bardzo powierzchowne. Natomiast w rycerzu denarów odwróconym są takie mozolne działania, takie po prostu ślimacze wręcz. I myślę, że to może dotyczyć poniekąd tego odcinania tutaj tych ludzi i pozbywania się ze swojej przestrzeni tych jakby takich toksycznych energii, że nie ma się tak naprawdę co ślimaczyć z tym i trzeba to po prostu zrobić raz a dobrze. I nie ma jakby, nie ma też się co pieścić, bo mam wrażenie, że rycerz denarów się też za bardzo pieści i za bardzo jest też wyrozumiały, za bardzo jest taki, a może jednak ja sobie dam, przepraszam, ja sobie dam na przykład czas z tą osobą, może dam jej jeszcze jedną szansę, wrócę za jakiś czas i zobaczymy, może ona zrozumie i się zmieni. To będzie przeszkadzać. To będzie przeszkadzać. Dobra, wyciągnę jeszcze, co będzie pomagać. Może to trochę mi jeszcze ułatwi interpretację. Co będzie pomagać? Haha, będzie pomagać dokładnie, praktycznie powtórzenie energii pustelnika tutaj. Zobaczcie, jakie w ogóle są podobne te karty do siebie. To jest karta kapłana, która też w tej talii mówi o takiej wiedzy, po prostu wiedzy, wewnętrznej wiedzy. Ja mam wrażenie, że koziorożec jest w ogóle już na innym poziomie zaawansowania duchowego, rozwojowego, mentalnego też może być, niż wasze otoczenie. Znaczy nie chcę mówić, że jesteście mądrzejsi, ale trochę tak. I pewne niskie rozrywki, niskie energie, wibracje, ludzie, takie, ja nawet nie mówię, że wiecie, bo pójście na imprezkę i napicie się wódeczki nie zawsze jest niskie, to jest też fajne, ale takie jakieś, wiecie, plotki, obgadywania, takie niskie, towarzyskie rzeczy z niskiego poziomu wibrowania. To już nie jest dla Was, Wy już jesteście wyżej. I uwierzcie w to, że jesteście wyżej. Tu nie chodzi też o jakieś takie, wiecie, żeby teraz rozpompować swoje ego do nie wiadomo jakich rozmiarów, że po prostu... Ale tak jakby Wy tutaj już macie, wiecie co jest czym, wiecie co jest prawdą, wiecie co jest fałszem. W tym księżycu to wychodzi na jaw, wiecie jak życie wygląda, czego Wy chcecie, czego Wy pragniecie, jakiej podróży duchowej. I tak naprawdę nie ma potrzeby, żeby Nie ma potrzeby, żeby wszyscy ludzie Wam w tej podróży towarzyszyli. Nie ma potrzeby, żeby też być wyrozumiałym dla ludzi, którzy jakby zatrzymują Was albo spowalniają Was w tej drodze. Myślę, że ten rycerz denarów też tutaj w odwrocie może mówić o tym, że ci ludzie tak naprawdę, może oni, wiecie, sami w sobie nie są jacyś toksyczni, ale oni Was hamują, spowalniają Was. A Wy tak naprawdę tutaj zrobiliście jakiś skok kwantowy, mam wrażenie, w ogóle, jeśli chodzi o zaawansowanie rozwoju duchowego jakiegoś. I nie ma co zmuszać ludzi do tego, żeby dotrzymali Wam kroku. Trzeba ludzi zostawić w miejscu, w którym są. I to jest ich droga i uszanować to. Nie z wywyższaniem się, nie z butą, bo tutaj jest na przeszkodzie też taka buta, żeby też koziorożec nie wpadał w taką energię, ja to już jestem taki guru i mądry i oświecony. Nie, tu nie chodzi o to. Nie chodzi o to, żeby teraz nagle się stawiać w roli takiego nauczyciela dla tych ludzi. Nie. Niech życie będzie ich nauczycielem. Zostawić ich w świętym spokoju. Niech oni se robią, co chcą. A wy idziecie w swoją stronę i odcinacie tutaj to. Odcinacie tutaj to, moi drodzy. Bardzo duży potencjał w czerwcu widzę dla koziorożca na rozwój duchowy. Naprawdę. Tutaj może być ogromne, ogromne możliwości zdobycia wiedzy o samym sobie przede wszystkim, ale wiecie, nie z mądrych książek, tylko z wsłuchania się w siebie i w swój głos, i w swoje prowadzenie wewnętrzne, moi drodzy. Wynik miesiąca dla koziorożca, wynik czerwca, duchowego bardzo czerwca. Z czym koziorożec wychodzi? <laughs> Trzeci rycerz i tym razem rycerz buław. I właśnie ten rycerz buław w odwrocie tutaj jest zaprzeczeniem tak naprawdę energii rycerzyka, wymachiwania mieczem, buławką czy czymkolwiek i walki z wiatrakami. Koziorożec już jest w innym miejscu. Wy już nie potrzebujecie wymachiwać szabelką. Wy już nie potrzebujecie też nikomu niczego udowadniać i tłumaczyć ludziom się z siebie, ze swojego miejsca, z tego, co robicie, z tego, co chcecie w życiu robić, z tego, kim jesteście i w jaką drogę idziecie. I myślę, że koziorożec tutaj już nie potrzebuje tego, żeby udowadniać. Nie potrzebuje zdobywać uznania, akceptacji, aprobaty, pokazywać się, robić taką popisówę, bo rycerz buław robi popisówę. To jest taki, wiecie, Showman. Wy nie potrzebujecie już być showmanem, bo znacie swoją wartość, znacie swoją mądrość i swoje ogromne wewnętrzne bogactwo. I uwalniacie się przede wszystkim z takiej potrzeby robienia pozorów. To jest rycerz kielichów odwrócony, robienia pozorów i tutaj takiego właśnie showmeństwa i pokazywania nie wiadomo co i nie wiadomo kim to jesteście, bo nie musicie już tego, nie potrzebujecie już tego. <clears throat> Także tak, rada dla koziorożca. Bardzo proszę jeszcze o radę. Jaka rada na czerwiec 2022 dla koziorożca, który dorasta. Dorasta. Bardzo się cieszę, że dorasta koziorożec, moi drodzy. A oto i rada. Koło fortuny, moi drodzy, nie opieraj się zmianie, koziorożcu. <clears throat> Nie opieraj się zmianie. Zmiana czeka. Zmiana jest za rogiem i tak naprawdę życie kołem się toczy i wiecie, jak jest. Ewolucja, rewolucja, no dobra, ewolucja, no generalnie życie. Popycha nas w kierunku rozwoju. Tak jakby życie jest rozwojem. Jeżeli się nie rozwijasz, to zaczynasz się cofać, ale musi być ruch w którąś stronę. Więc tak naprawdę rozwój odbywa się poprzez pozbywanie się starego i przyjmowanie nowego. Jeżeli nie będziemy tego robić sami, naszą wewnętrzną podróżą, to życie nas wrzuci w takie sytuacje, które może czasami wywrotowo, czasami może boleśnie, a czasami może zaskakująco przyjemnie nas tam wrzucą. Więc fajnie jest być też panem swojego losu, godzić się z tym, że nie zawsze jesteśmy i nie zawsze na wszystko mamy wpływ, ale jednak ja czuję mocno, że w czerwcu koziorożec ma szansę stać się panem swojego losu i to w taki mądry, spokojny, zrównoważony i bardzo, bardzo duchowy i taki wewnętrzny sposób. Ale zmiana jest za rogiem, moi drodzy, koło fortuny. I to myślę, że zmiana na lepsze. Zmiana na lepsze, bo uwalniacie się z energii diabła, uwalniacie się z energii pozoranctwa, więc to musi być zmiana na lepsze, moi drodzy. Runa na koniec, słowo końcowe z wyroczni runicznej dla koziorożca na czerwiec 2022. Bardzo proszę jeszcze o przesłanie runiczne.
Alfheim. No i to jest chyba jackpot, powiem Wam, bo Alfheim to jest najwyższe królestwo. Nie, dobra, sorry, nie jest najwyższe. Asgard jest najwyższe. <laughs> Ale jest bardzo wysoko, jest drugie. Jest drugie po Asgardzie. No ale i tak wysoko, moi drodzy. To jest królestwo intelektu i wyobraźni, będącej największym orężem w każdym świecie. Przeczytam Wam, bo jest ładne o tym. Moi drodzy, to na Was czeka, więc słuchajcie uważnie. W tym miejscu wielkim kreatorem jest niczym nieograniczona myśl i wyobraźnia. Alfheim to jedyna kraina, która nie stawia żadnych ograniczeń. Ten świat żyje własnym życiem, tam każde marzenie i wizja ma moc spełniania. Zawsze, kiedy nie potrafisz odnaleźć siebie w tym, co Ciebie otacza, udaj się do Królestwa Elfów Światłości. Czyli tego Alfheim. Czyli no, ewidentnie, koziorożec jest w miejscu, które Was ogranicza. Po prostu. Albo ludzie wokół Was, cokolwiek, ale to Was ogranicza. Bo macie wyższy potencjał niż to miejsce, w którym jesteście. Tutaj zawsze jesteś kochany, bezpieczny i potrzebny. Tam każdy błąd jest wybaczony, bo w tym świecie nic nie jest błędne. Tylko nie popadnijcie w samozachwyt. Przestrzegam. Zawsze otoczą Ciebie świetliste elfy bez strachu i bez przemocy. Każda łza i każda śniegowa kropla niesie ziarno spokoju. Naprawdę możesz wszystko. Ta przestrzeń nie zna granic. To, co można nazwać kosmiczną, czującą istotą. Moi drodzy, potrzebna jest... A, jeszcze przeczytam Wam ostatnie zdanie. Potrzebna jest samoświadomość, by należycie wykorzystać potencjał, który tkwi w Tobie. Dokładnie tak, bo kapłan i pustelnik nie popadają w samozachwyt, bo ja Wam po prostu tak napiałam w tym czytaniu, że ja się teraz boję, że koziorożec, o Boże, to ja jestem wybrańcem, neo, guru, nie wiadomo kim. Nie, jesteście ludźmi, znaczy może tak, nie wiem, ale nie popadajcie w samozachwyt, trochę pokory i pamiętaj, bo to znowu będzie diabeł wtedy, bez pokory, natomiast trochę pokory, nie wpadać w samozachwyt i samoświadomość przede wszystkim, ale czekają na Was ogromne potencjały, więc jakby go for it, piękny czerwiec, piękny potencjał, koziorożce, you got this. Powodzenia, gratulacje!